Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów i mamy dzisiaj naprawdę mocne informacje z Brawl Stars, między innymi twórcy strasznie mnie zaskoczyli. Okazało się, że już za niedługo do gry wejdzie nowy skin, o którym nikt z was nie wie i ten skinek będzie chyba idealny dla mnie, naprawdę to jest skin, o którym zawsze marzyłem, zaraz dowiecie się dlaczego. No i oczywiście w tym odcinku powiem wam, jak ten skin będzie wyglądał i tak dalej. Oprócz tego będzie wiele innych mocnych newsów, więc oglądajcie do końca i jak możecie, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Umawiamy się tak, każdy, kto chce, żebym dalej informował was o nowych rzeczach z Brawl Stars, zostawia łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Chciałbym widzieć po prostu, mordeczki, że wam się to podoba, więc byłbym wdzięczny, gdybyście zostawili łapeczkę. Filmik ten zaczynamy od bardzo dziwnej rzeczy. Kurczę, wchodzę sobie do Brawla i jestem w szoku. Co my mamy za tło, widzowie? Przecież to jest tło związane z ośmiornicą, z tej aktualizacji, która była już jakiś czas temu. Jak dobrze pamiętam, to właśnie chyba w tej aktualizacji wyszedł skinek Octofang. O, rzeczywiście, widzicie, nawet ma tą taką odznakę, Głębinowa Liga. No i jako że twórcy zmienili tutaj, mordeczki, tło w Brawlu, no to kurczę, pomyślałem, że w sklepie też będziemy mieli coś ciekawego. Ale tak szczerze, to nic tutaj nie mamy takiego nowego związanego właśnie z tym tłem. Więc naprawdę jestem mega zdziwiony, dlaczego twórcy akurat teraz wrócili do takiego granatowego wystroju z ośmiornicami. <laughs> Naprawdę jestem w szoku. Oczywiście mamy też wyzwanie na Dzień Mamy i możecie dać mi znać w komentarzu, czy już je graliście, czy nie. Ja zagram je dzisiaj na live'iku, oprócz tego będą też inne fajne giereczki dzisiaj z wami na live'ie z Brawl Stars, więc mam nadzieję, że wpadniecie dzisiaj. Live'ik będzie na tym kanale koło godzinki osiemnastej lub dziewiętnastej. Już teraz zostawcie suba na moim kanale, żeby go nie przegapić i oczywiście subskrybujcie po więcej fajnych rzeczy. Pamiętajcie, że jeden sub na moim kanale to jeden uśmiech więcej na mojej twarzy, więc zróbcie tak, żebym się ciągle uśmiechał. Odcineczek ten zaczynamy od tak mocnej rzeczy, którą podał mi mój widz Marcin. Muszę wam to pokazać. Zobaczcie, jak wejdziemy sobie w wyszukiwanie klanów i wpiszemy tutaj taki kod. Hashtag dwa G R, następnie J Q P G J Y. Taki kodzik, coś źle wpisałem. Zamiast H ma być G, o, proszę bardzo. No i teraz, mordeczki, wyszukujemy i patrzcie, odpala nam się taki klanik. Jego nazwa no, jest taka po prostu chińska, ale nie o to chodzi. Zobaczcie, co jest, jak w niego wejdziemy. Widzicie te niki wszystkich osób? Nie, no ja w to nie wierzę. No czy wy to widzicie, ziomeczki? To coś podesłał mi mój widz Marcin, więc wielkie dzięki, mordko, za taką ciekawostkę. Dajcie znać, widzowie, czy znaliście taki klanik. No i kurczę, patrzcie na te niki. Każdy gracz ma tutaj to samo, znaczek Korei. No i oprócz tego jakiś nick. I on jest chyba taki sam z tego, co widzę. Nie, czekajcie, niki mają inne, bo te znaczki są jakby inne. Ja się tam nie znam na tym języku, ale no wyglądają one inaczej, więc po prostu e, dziwne jest to, że są takie samej długości wszystkie. E, a tak poza tym to naprawdę ciekawie to wygląda. Kolejna rzecz jest taka, że jak gracie sobie giereczkę, no i ta gierka się skończy, na przykład ja sobie teraz gram i ta gierka by się zaraz skończyła, no to pod koniec, gdy jest ekran końcowy tej gry, możemy na przykład jakiemuś zawodnikowi z naszej drużyny dać lajka za to, że dobrze grał. Ym, no ale niestety nie możemy dać łapki w dół, jak na przykład jak ktoś jest słaby. I moim zdaniem spoko opcją by było, gdyby twórcy dodali też taką łapkę w dół, jak tutaj widzicie. Dajcie znać, czy coś takiego byście chcieli, no bo jak na przykład jest jakiś taki random, który naprawdę słabo grał w tym meczu i przez niego przegraliśmy, no to chyba yy, wypadałoby mu tutaj pokazać łapkę w dół, a możemy dać mu tylko łapkę w górę. Dlatego moim zdaniem byłoby to spoko, gdyby twórcy też dodali właśnie takiego dislike'a, nie? E, dajcie znać w komentarzu, czy też byście coś takiego chcieli, no według mnie to by się naprawdę przydało. Ja już przechodzę do najważniejszego tematu tego odcinka, ale zanim do tego przejdę, mordeczki, przypominam o tym, żeby mieć wpisany kodzik Torii w sklepie. Mega dziękuję każdej osobie, która ma wpisany mój kod. No i jeszcze jak zakupicie jakiś pakiet klejnotów z moim kodem i wyślecie mi na Instagrama potwierdzenie lub screena, jak kupujecie, no to wtedy pozdrowię was na odcineczku, widzowie, więc myślę, że naprawdę warto. Jak dotrwaliście do tego momentu, to możecie mi napisać w komentarzu, jaki kod macie wpisany w sklepie Brawl Stars. Postaram się przypinać serducha. Ale okej, przechodzimy do najważniejszego tematu tego odcinka, widzowie. Znajduję się teraz na oficjalnym Twitterze Brawl Stars i zobaczcie, co twórcy wczoraj wrzucili. Mamy taki post, w którym napisali bardzo ciekawą wiadomość. Najpierw może wam ją przetłumaczę, żebyście dobrze widzieli. Supercell Make spotyka Brawloween. Nadszedł czas, aby wypełnić buty Kła i zrobić najfajniejszą i najbardziej przerażającą skórkę, jaką możesz wymyśleć. Czajcie, widzowie, twórcy zapowiedzieli nowy Supercell Make, czyli nowy etap, gdzie my, widzowie, możemy tworzyć skiny do Fanga i najładniejszy z tych skinków, jeden z nich wejdzie do Brawl Stars i tematyką tych skinów jest po prostu Brawloween, czyli halloweenowe skiny już są wybierane. Najpierw zacznijmy sobie od tej grafiki, zanim przejdziemy sobie na stronę Supercell Make, no bo zobaczcie, na tej grafice mamy dużo ciekawych rzeczy, między innymi u góry są jakieś plakaty. Pierwszy z nich przedstawia, nie, w ogóle wszystkie chyba przedstawiają Fanga, co nie? I takie różne propozycje jego skinów, okej. Zobaczcie, tak wygląda ten pierwszy, ta druga jest bardzo ciekawa, to jest taki zombiak, wychodzi mu normalnie mózg z głowy, co jest grane. Trzeci jest taki też dosyć dziwny, taki może bardziej ninja, coś w tym stylu, ale na tym obrazku widzimy z tyłu Jessie, która robi sobie popcorn? O co tutaj chodzi? <laughs> I co ciekawe, mamy też takiego burgerka e, tam na rysunku, ale to jest chyba pierwsza grafika, na której nie mamy Spike'a i nic z nim związanego, tak mi się wydaje, chyba że gdzieś go skryli i ja go nie widzę. E, no ale dobra, e, z tego co widzę tutaj jeszcze jest oczywiście Buster, jest też Kieł, e, no i mamy Maisie, tak to się prezentuje, w tle jest popcorn, czyli po prostu trio od właśnie Kła, nie Kła, tylko Kieła to się chyba odmienia. No ale dobra, przejdźmy sobie na tą oficjalną stronę Supercell Make i tu już było dużo kampanii. Ostatnia z kampanii, które się zakończyły, to była właśnie kampania mordeczki do Surge'a i przypominam, który skinek wygrał, bo wygrał ten oto piękny skinek Kraken Surge. I ten skin, to że teraz wyszło właśnie kolejne głosowanie Supercell Make'a i możemy robić kolejne skiny, to oznacza tylko jedno, mordeczki. Twórcy muszą już w końcu dodać tego skina, więc w tym update'cie, co będzie teraz, ja już mogę się z wami założyć, że na pewno ten skinek wejdzie. Więc przygotujmy się, widzowie, teraz na skina Kraken Surge. Skoro wejdzie skin Kraken Surge i jest on takim jakby piratem, no to mordeczki, kolejny update może być właśnie związany z wodą, może coś tam będzie pirackiego, może coś takiego z wakacjami, no coś takiego myślę, że na pewno nas tutaj, mordeczki, teraz czeka, a ten Brawl Talk będzie już zaraz w czerwcu. No ale dobra, wróćmy sobie do tematu tego skina do Fanga i mordeczki, zobaczcie, gdy wejdziemy sobie w tą kampanię, to mamy napisane troszkę więcej. Oczywiście ja też wam to przetłumaczę, żebyście lepiej tutaj wszystko widzieli. Brawloween już? Cóż, stworzenie idealnego kostiumu wymaga czasu. Tym razem dołącz do nas i zrób upiorną skórkę dla Kła. Potężne tenisówki, kopanie zombie, a może zabójczy ninja nazwany na cześć jadowitego pajęczaka. Do ciebie należy wypełnienie butów Kła i stworzenie dla niego najfajniejszej i najstraszniejszej skórki, aby mógł dołączyć do swojego najlepszego kumpla Bustera na imprezach Brawloween. Czyli nie dość, że twórcy zapowiedzieli nam tutaj skinek mordeczki do Kła, do Kieła, nie do Kła, który będzie skinem halloweenowym, no to jeszcze tak jakby w tym opisie zapowiedzieli, że będzie jeszcze skinek do Bustera halloweenowy, że chcą go dodać. No bo skoro Fang musi dołączyć do swojego kolegi Bustera, to Buster też musi mieć jakiś halloweenowy strój. A przecież na ten moment Buster żadnego halloweenowego stroju nie ma. I w tej kampanii oczywiście każdy z nas może zrobić swojego własnego skina i zwycięzca, czyli osoba, którego skin zostanie wybrany, dostanie dwa tysiące pięćset dolarów, czyli gdzieś około dziesięć tysięcy, nawet chyba więcej, przeliczając na nasze polskie złotówki. Na razie jeszcze nie można oglądać prac, które ludzie zrobili, aczkolwiek już dwudziestego dziewiątego maja, czyli w sumie jutro, jak wy oglądacie dzisiaj ten odcinek, jak go od razu wrzuciłem, to jutro Będzie już można obejrzeć pierwsze prace. Głosowanie kończy się dopiero mordeczki dziewiętnastego czerwca, wtedy poznamy skina, który wygra, więc trochę czasu jeszcze zostało, ale no chciałem wam o tym wspomnieć, bo naprawdę się jaram, że będzie to skinek, który będzie właśnie z Halloween, związany z Brawloween, mordeczki. No wiecie, że to jest mój ulubiony update, uwielbiam skiny Brawloweenowe i najprawdopodobniej kupię tego skina do Fanga, jeśli mi się spodoba, a raczej na pewno mi się spodoba, bo ja uwielbiam skiny Halloweenowe. Co prawda do Fanga mam już tam tego fajnego skina też, Octofanga, aczkolwiek kurczę, powiem wam szczerze, że no Halloweenowe są tutaj dla mnie na pierwszym miejscu i nie mogę się już doczekać, co będzie w tej aktualizacji. Ale przed Halloweenowym update'em mamy jeszcze mordeczki inny update'ik, ten, który będzie już teraz w czerwcu i na nim też teraz będę chciał się skupić w kolejnych odcinkach, więc zostawcie koniecznie suba na moim kanale, żeby być na bieżąco z wszystkim, bo teraz będziemy z dnia na dzień dostawali coraz to więcej newsów i ja je wszystkie będę wam mówił na odcinkach. Naprawdę warto mnie subować, jeśli lubicie Brawla. Ogólnie wy też już to pewnie teraz widzowie zauważyliście, że każde nowe wyzwanie, które wychodzi, no to mamy w nim nieograniczoną liczbę życia. Ja wam teraz oczywiście zasłaniam kamerką, ale teraz już widzicie. Chodzi mi oczywiście o to. Nieograniczone życie, czyli po prostu, że możemy przegrywać ile chcemy, no i możemy grać ile chcemy w każdym wyzwaniu. Jest to trochę dziwne, bo z jednej strony jest spoko, ja się cieszę, bo wiadomo, wtedy się zdobywa wszystkie nagrody bez problemu, ale jednak zawsze były większe emocje, gdy te życia były ograniczone. A na koniec serdecznie zapraszam was jeszcze mordeczki na mój sklep dla widzów. Macie tutaj kozackie bluzy i koszulki, zaraz będzie Dzień Dziecka, więc myślę, że taki idealny prezent można sobie sprawić właśnie na moim sklepie. Do każdego zamówienia dorzucam wam zdjęcie z autografem, więc naprawdę warto skorzystać. Do zobaczonka widzowie w kolejnych odcineczkach, trzymajcie się, hejo!